Spójrzmy na podpunkt G, wyznaczmy sobie dziedzinę, czyli oczywiście jako, że jest to wyrażenie wymierne, to to, co mamy w mianowniku, czyli x do piątej plus 27x kwadrat, to musi być różne od zera. No i zauważcie, że tu mamy dwa wyrazy, to będzie wyraz pierwszy, to będzie wyraz drugi i w obu wyrazach powtarza nam się x do pewnej potęgi, czyli na pewno x możemy wyłączyć przed nawias. Tu mamy potęgę piątą, tu drugą, czyli wyłączymy tą niższą, czyli x do kwadratu. No to liczymy. X do piątej podzielić przez x do drugiej to będzie x do potęgi trzeciej, 27x kwadrat przez x kwadrat, no to nam zostanie 27 i to musi być różne od zera. Mamy iloczyn, czyli każdy z czynników zapiszmy, że musi być różny od zera i x do trzeciej plus 27 to również musi być różne od zera. Zatem z tego równania pod x nie możemy podstawić zera, natomiast tutaj przenieśmy sobie 27 na stronę prawą, no i co podniesione do sześcianu da nam minus 27, no to będzie minus 3. Oczywiście tutaj mamy także wzór skróconego mnożenia stopnia trzeciego, to też można byłoby sobie wykorzystać, no ale w ten sposób wydaje mi się, że będzie po prostu prościej. Zatem dziedziną będzie zbiór liczb rzeczywistych z wykluczeniem minus trójki oraz zera. No i pierwszą część mamy załatwioną, no i obliczmy jeszcze wartość dla x równego minus 1. No to podstawmy sobie, tu mamy wzór, czyli 14 razy x, czyli minus 1, do potęgi czwartej, dodać 8 razy minus 1 do kwadratu i plus 4. No i jeżeli chodzi o mianownik, no to mamy tak, minus 1 do piątej, dodać 27 razy minus 1 do kwadratu. No i liczymy. Minus 1 do potęgi czwartej to będzie 1, 14 razy 1 to 14. Minus 1 do kwadratu to będzie 1, 8 razy 1 to 8, no i jeszcze plus 4, a w mianowniku mamy minus 1 do piątej, czyli minus 1, nawet tutaj już nawiasu zapisywać nie musimy. Minus 1 do kwadratu to będzie 1 razy 27, 27. 14 plus 8 to 22, 22 plus 4 to 26. Tutaj mamy również 26, czyli otrzymamy 1. Spójrzmy na podpunkt H. Tutaj tak, zaczniemy od dziedziny, czyli nie wolno dzielić przez 0, zatem to, co mamy w mianowniku, musi być różne od zera. No i teraz tak, spójrzmy. Na pewno nie będziemy mieli tutaj do czynienia z równaniem kwadratowym, no bo stopień najwyższy to stopień trzeci, czyli delta nam odpada. Nie wyłączymy x przed nawias, no bo ta liczba tego x nie posiada.
Czego jeszcze nie możemy zrobić? To nie będzie wzór skróconego mnożenia, to też nam odpada, czyli możemy spróbować to sobie zgrupować. Czyli zapisujemy pierwsze dwa wyrazy w jednym nawiasie, odjąć 5x kwadrat, zapisujemy plus i kolejne dwa wyrazy zapiszemy sobie w drugim nawiasie. Następnie z tego nawiasu już możemy wyłączyć x kwadrat przed nawias, no bo w obu wyrazach x kwadrat nam się powtarza. Czyli gdy wyłączymy x kwadrat, to mamy x do trzeciej przez x kwadrat to będzie x, minus 5x kwadrat przez x kwadrat to minus 5. Teraz tutaj z tych dwóch wyrazów możemy wyłączyć czwórkę, bo zarówno 4x jak i minus 20 to będą liczby podzielne przez 4. No to wyłączmy czwórkę i 4x przez x to będzie x, minus 20 podzielić przez 4 to będzie minus 5. No i teraz zwróćcie uwagę, że powtarzają nam się, pojawiły się dwa takie same nawiasy, czyli te nawiasy, czy właściwie nawias taki sam, możemy wyłączyć sobie przed nawias. Trochę masło maślane, ale to, co nam się powtarza, wyłączmy sobie, czyli mamy x odjąć 5, a w drugim nawiasie zapiszemy to, co mamy przed nawiasami, czyli x kwadrat dodać 4 i to będzie różne od zera. Mamy iloczyn, czyli możemy zapisać, że x odjąć 5 musi być różne od zera i x kwadrat plus 4 również. Czyli tutaj przeniesiemy sobie piątkę na prawą stronę, 0 dodać 5 to będzie 5, tutaj czwórkę przenosimy na stronę prawą. No i co podniesione do kwadratu da nam minus 4? No tutaj nie będzie żadnego rozwiązania, czyli tak naprawdę z dziedziny wykluczamy tylko jedną liczbę, czyli wykluczymy tylko piątkę. No i teraz obliczamy sobie wartość tego wyrażenia, gdy pod x podstawiamy minus 1, czyli mamy tak. 5 razy minus 1 do kwadratu odjąć 10 razy minus 1 przez x do trzeciej, czyli minus 1 do potęgi trzeciej, odjąć 5 razy minus 1 do kwadratu, dodać 4 razy minus 1 i jeszcze odjąć 20. Czyli tak, minus 1 do kwadratu to 1, 5 razy 1 to 5, minus 10 razy minus 1 to 10 na plusie, a tu mamy tak, minus 1 do trzeciej to minus 1, minus 1 do kwadratu to 1, minus 5 razy 1 to minus 5, 4 razy minus 1 to minus 4, no i odjąć 20, czyli w liczniku mamy 15, a w mianowniku minus 6 odjąć 4 to będzie minus 10, minus 10 odjąć 20 to minus 30, czyli liczba ujemna, dodatnia przez ujemną da wynik ujemny. Skracamy przez 15, no i otrzymamy minus 1 drugą.